Człowiek jest częścią całości nazywanej przez nas wszechświatem, częścią ograniczoną czasem i przestrzenią. Doświadcza siebie, swoich myśli i uczuć jako czegoś odrębnego od reszty, rodzaju optycznego złudzenia swojej świadomości. To złudzenie jest dla nas rodzajem więzienia, ograniczającego nas do osobistych pragnień i uczuć wobec kilku najbliższych nam osób. Naszym zadaniem musi być uwolnienie się z tego więzienia przez poszerzenie naszego kręgu współczucia, aby objąć wszystkie żywe istoty i całą naturę w jej pięknie. Albert Einstein. Jakoś 18 lat temu poznałem dziewczynę, jeszcze zanim poznałem moją żonę. Ta od 15 lat ma problemy z kręgosłupem. Stały się one na tyle poważne, że musieliśmy udać się do specjalistów, w tym również chiroterapeuty. W międzyczasie ja pojechałem na terapię i zacząłem trzeźwieć. Moja żona w tym samym czasie zaczęła pracować w innym miejscu. Dziewczyna z początku tej historii zrobiła kurs chiroterapii i masowała m.in. kobietę, która została zatrudniona u mojej żony w pracy. Te dwie dogadują się ze sobą doskonale od samego początku. Okazało się, że mąż tamtej jest alkoholikiem i zostałem poproszony o to, żeby porozmawiać z nim o terapii. Stan mojej żony na tyle się pogorszył, że potrzebowała pojechać do szpitala. Zawiozła ją dziewczyna z początku tej historii. Miejsce pomogła nam załatwić druga kobieta z tej historii. Nie wymyśliłbym tego, choćbym chciał.